Także witajcie w kolejnym odcinku, pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze, a my przechodzimy do meritum sprawy, czyli mamy dzisiaj Gengar przez trzy godziny. Dzisiaj Gengara zaczynamy jak ostatnio zaczynaliśmy Moltresy. Moltresy pod Operą Bałtycką, Opera Bałtycka w Gdańsku jest za mną. Wy widzicie w tej chwili tabelkę, czyli jaki jest yy, najlepszy, czyli Setunia tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć bez boosta i tysiąc osiemset siedemdziesiąt C P z boostem. Jeżeli chodzi o jego pokhi, a raczej poki, które go najbardziej efektywnie rozpierdalają, to jest to Mewtwo Confusion Shadow Ball, Gengar Shadow Claw Shadow Ball, ale to jest po prostu Legacy Moveset. Co? Aha, bo to się tam widzisz. No i te inne Pokemony również można używać nowego Metagrossa z Meteor Mashem, bo zajebisty D P S, zajebisty damage. Także to by było na tyle. Wy widzicie jego statystyki. Pamiętajcie, że w tych trzech godzinach każdy hunter zamieniony w Gengara będzie znał atak Lick i Psychic. Psychic walić, Lick jest zajebisty. Ja już dzisiaj zrobiłem sobie nawet gówniane Gastly w huntery, żeby potem je zrobić w Gengary, żeby mieć na trady. No i co? No i zobaczymy się na pierwszym rajdzie, zobaczymy się na jakimś shiny, zobaczymy się pewnie na sam koniec, standardowo. czterdzieści, czterdzieści plus rajdów zamierzamy zrobić, zobaczymy, ile się uda. Także widzimy się na pierwszym shiny. I jesteśmy na pierwszym Gengarze, trzy Gengary, do, znaczy trzy Gengary tu są, czyli trzy Gengary pod rząd. Miał być na pierwszym shiny, ale zrobimy pierwsze Gengary tutaj. Jeżeli chodzi o jakieś szumy i tak dalej, no to nie mam na to wpływu, ponieważ tramwaj, samochód i wszystko inne.
To się wytnie.
To się wytnie, tak. Szumy się wytnie, aż tak nie da rady wyciąć szumów. W pięć kąt dzisiaj jeździmy. Ciekawe, ile będzie szło. czterdzieści sekund? Zobaczymy. Przed chwilą mówiłem, jaka jest setka bez boosta. Już o tym zapomniałem, jaka jest. Zapomniałem. Dobra, Mewtwo wchodzi do akcji. No, ładnie schodzi. Mogło być trochę szybciej, ale jest ok. O tak, tak, tak. Nasze, nasze gdańskie równe tory. A nowe tramwaje się rozpieprzają. Dobra, drugi Mewtwo schodzi, jesteśmy w połowie, to nie jest źle, to jest dobry czas. Oby wszystko dobrze działało, oby ataki były takie, jak mówili. Bo gdzieś tam czytałem na Reddicie wcześniej, że były pewne problemy z atakami, ale potem już było ok. Wchodzi chyba czwarty Mewtwo do akcji.
I Gengar pada w tym momencie. Nie, jeszcze nie, jeszcze Shadow Ball zdążyłem walnąć. Teraz pada.
Młoda już wysłała zdjęcie.
Shiny Gengara?
Nie, już chciała mi się. Nie, Pisira.
tysiąc czterysta pięćdziesiąt dwa i zapomniałem jaka jest seta.
Ja mam siedemdziesiąt siedem.
Aha, czy ja mam szrot? Nie mam shiny. Nie. Ja próbuję szybko złapać tak o i otwieram zaraz kolejne lobby. Wyszedł. Druga kulka.
Złapałam.
To otwieraj lobby, Aga. To jak ty złapałaś, będziesz otwierała lobby, to ja jeszcze rzucę trzecią kulkę.
To idziemy dalej?
Tak, idziemy dalej. Aga, za szybko idziesz, ja nie nadążam, jeszcze tyłem idę.
No.
Chyba wystarczy, co?
Tak.
Otwierasz lobby?
Otwieram. Poszło.
No to walnij gdzieś kamerę tutaj i będzie gitara.
I jest pięknie.
To jak lobby otwarte, to jeszcze z tym shortowym się pobawię. Tak dawno nie łapałem Gengara, że nie pamiętam, jak to się rzuca. I to jest tak trochę daleko.
A jak wam tam idzie, widzicie?
Dobra. Siedzi. Pierwszy szrot siedzi. To jest szrot, ta jest leak psychic, no, cut my transfer, a czy trade. Czy ja wejdę w drugiego raida? Bo coś mi G P S zwariował. Walk closer. No super. Ile jest czasu w lobby?
siedemdziesiąt.
Ja resetuję apkę.
Mi też w ogóle coś.
Też podchodził jakoś. Ta. No zaraz zobaczymy. No dalej przed zabawą był reset telefonu, czyszczenie wszystkiego, także wszystko ładnie chodzi. Ej, ja jestem na przystanku tramwajowym. Kurwa.
Wyłączyłem dane lokalizacji i wchodzę w battle. Zdążyłem. Wyłączyłem dane lokalizacji i wszedłem w battle, tylko nie wiem teraz, czy zdążę uleczyć poksy.
Nie tam.
Max Revive mam zrobione, dobra. Zdążyłem.
Trochę do...
Jeszcze hyperpotion, jeszcze hyperpotion.
Już nie klikaj.
Zdążę. Zdążyłem. Zdążyłem.
No idziemy tam dalej? Na rogu siadamy?
Tak. Idziemy tam dalej. Aga, wolniej. Wolniej, bo ja jadę do tyłu. Dobrze, że tylko te trzy są w taki głupi sposób nagrywane jeden po drugim. A nie wszystkie.
Nikomu shiny jeszcze nie padło.
No właśnie, jeszcze nikt nie miał shiny. Znaczy, ale pierwszy rajd dopiero był zrobiony, teraz dopiero drugi. Więc może teraz będzie jakiś shiny. Ja pamiętam, że na Moltresach tu miałem shiny.
Tak.
Ja myślę, że tutaj ten G P S driftuje przez ten y, dach metalowy.
No możliwe.
Jak teraz te trzy zbijemy, to ja sobie przypomnę w ogóle, ile ma setka, bo totalnie to zap- o tym zapomniałem. Jest ok?
No, troszeczkę w prawo.
Tak?
Tak.
Dobra. Doszliśmy na miejsce, już kończymy bicie. Tu, gdzie jesteśmy, jest trzeci gym. I zaraz dzida do auta i jedziemy z tym koksem. I potem zobaczymy się albo na setce, albo na shiny, albo na shiny setce. Rejoina mam? Dlaczego? Ja czegoś nie uleczyłem?
No może, daj spokój bij.
Lol. Myślałem czegoś nie uleczyć. Albo nie wiem, co zrobiłem. No nieważne. Schodzi. tysiąc czterysta sześćdziesiąt jeden.
pięćdziesiąt osiem.
Ty miałeś wtedy siedemdziesiąt coś, tak?
siedemdziesiąt siedem.
osiemset co, tysiąc, osiemdziesiąt coś jest chyba setka. Potem za, za chwilę to sprawdzę. Zwykły?
Zwykły. Macie shiny?
Dobra, dwie kulki, otwieramy lobby. <laughs> Haha, przerzuciłem go. Dobra. Ja w ogóle nie pamiętam, jak się w Gengary rzuca, ale jak nawet bym pamiętał, to teraz pamiętam, że...
Znowu złapałam.
To otwieraj lobby. O, złapałem pierwszą kulkę, to otwieramy lobby już. Gengar siedzi.
Jest serious pod tym.
Shiny!
Shiny Pinsira masz? Ty, drugi Pinsir dzisiaj kliknięty Shiny. A gdzie tu jest Pinsir?
I to z rzędu!
Gdzie tu jest Pinsir?
Pod drzewem drugim.
A mi Gocia łapie. tysiąc pięćset?
tysiąc czterysta dwadzieścia pięć.
Nie, to mnie nie zapała Gocia. No to beczka. Dobra, y, drugi kliknięty.
Drugi kliknięty dzisiaj, drugi shiny. Zaraz wrzucę na grupę Beach.
Ale czekaj, bo teraz nie, y, tam jest przecież gym.
No tak.
No a to trzeba podejść.
Tak?
Przecież my tu nie łapiemy, to jest w multikinie. Jak mamy otworzyć lobby? O jaga.
Drugi kliknięty.
A tu jest, czekaj, klikam. Zwykły. Dobra, jestem w lobby, ty też?
Tak. Liczymy poksy.
Fantastyczny recommended dostałem. Teraz na spokojnie można uleczyć wszystko. Wtedy czegoś chyba nie uleczyłem, albo mi nie zaliczyło leczenia, nie wiem. Dlaczego miałem rejoina.
Drugi Pinsir, drugi shiny.
Aga, nie ekscytuj się, ja potem w, po południu wieczorem dogonię wszystko. Dobra, wszystko uleczone.
Ale gdzie ten Gengar shiny? Hello.
No właśnie.
A on miał być shiny?
Tak. Jest w wersji shiny. A nie, mamy te. A, to już tam potem zobaczę. W ogóle muszę, muszę jakoś pomyśleć, jakby tu policzyć, ile tych Gengarów zrobimy. Bo nie zrobiłem screenshota z raid passami.
No to teraz zrobimy, zrobię screenshota i doliczymy trzy.
Nie, to będę na tym, na kartce odznaczał. Takie ten, liczydło powinno być takie, że się klika.
Clickera kiedyś do Aksa dawali.
Klikera. No wiem, miałem takiego klikera.
Boże.
Co?
<laughs> No.
Klik, klikałem, klikałem w Sopocie w czekoladzie.
O Boże.
<laughs> Nie będę mówił co. No ja niech to szybciej, szybciej, szybciej. Nie wiem, może tutaj ten po prostu przyspieszysz czy coś.
Nie, no zobaczymy. Może utnę.
Takie wiesz.
Nie, utnę.
Boże, dwanaście minut dopiero trzeci rajd.
Kiepski czas.
Znaczy nie, no. Aż tak jakoś super nie. czterdzieści jak zrobię równe, to mi wystarczy. No ważne, żeby Shiny wpadł.
Tam się kliknięte.
Jeżeli chodzi o ten nowy atak, to mam dwa laki dobre i nie laki też mam dobre do, do ewolucji.
Gary?
Właśnie, tak.
Huntery.
Co?
Huntery do ewolucji dobre. Mam dwa laki, chyba trzy, cztery też spoko, ale już nie laki.
Też będę miał lika? Jak się robi?
No, przy ewolucji, tak. A widzisz, nie oglądałeś odcinka wcześniejszego, to nie wiesz.
To się zrobi, też mam. Sety mam chyba ze trzy jak te Huntery.
No to ja bym robiła dzisiaj. Idziemy w samochodzie.
No tak, tak.
A jak?
No a jakieś ten, yy, Gastly takie do dupy sobie porobiłem w Huntery, żeby zewoluować i mieć na trady jeszcze z tymi atakami. Jakie?
No, no, żeby zostały, no.
Ta.
Fakt. Do trade'a.
Nie no, zobaczyłem, że mam ponad cztery tysiące cuksów przed dzisiejszymi ewolucjami Gastly w Huntera, to stwierdziłem, że całkowicie mi to wystarczy.
A co ty tak szybko poszedł?
Nie wiem właśnie. Ten jakoś szybciej idzie, albo mi się wydaje. Po... Mewtwo się rozgrzał, to leci lepiej.
Każdy, no tak, o to też, no. Każdy po szejniku i... Jedziemy dalej. Gdzie następny? Idziemy na free?
Nie, teraz do auta.
A, nie, no dobra.
To teraz już jest taka trasa. Teraz już chyba wszystkie z auta.
Dziwię się, że tutaj w ogóle nikogo nie ma.
No, też jestem zdziwiony, że dzisiaj tu nikt nie zaczynał.
Jakaś trasa sobie wymyślili. Wrzeszcz i Niedźwiednik, że od Niedźwiednika będą szli do Wrzeszcza. Trochę daleko.
Znowu jakiś szrot pięćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt dwa?
A ile ma seta?
Z- Jeszcze nie sprawdziłem.
Nie wiem.
Shiny! Shiny szrot. Także napaj napie.
Ej, to nie fair.
Dlaczego nie fair? Ty miałeś teraz dwa Shiny Pinsiry.
Pokaż, jak wygląda.
Zaraz zobaczysz.
Pokaż, jak to wygląda.
Ciemniejszy jest.
A czy mniejszy tylko?
Ciemniejszy tylko, no. Nie ma dużej różnicy. Ale moim zdaniem tak wygląda lepiej niż oryginał.
A, szary taki, fajny, no.
Ta, fajny. I Aparais. Wonder, H P. czternaście H P, super, fantastycznie. Także my zobaczymy się teraz albo na Shiny, albo na setce. I mamy drugie Shiny, także standardowo pin-up. I nawet prosta kulka. On zaatakował. Trafiłem prostą kulką. Dzisiaj nawet nie wiem, czy zrobimy czterdzieści rajdów, bo mieliśmy mały przestój przez problemy techniczne z moim telefonem. Coś mam nie tak z internetem w tej chwili, czerpię hotspota od Agi i nie wiem, czy tak już nie zostanie dzisiaj. Nie wiem, o co chodzi, telefon ma jakieś fochy. Drugi Shiny jest złapany. Yy, Aga też ma Shiny dwa, w tym ma Shiny dziewięćdziesiąt jeden, więc zazdroszczę. Yy, tylko Wojtek nie ma Shiny na koncie żony, tak? Także jednego Shiny do kompletu dla wszystkich nam brakuje. A my zobaczymy się standardowo albo na setce, albo na Shiny, albo na Shiny setce. I jest Shiny numer trzy, także pineapple i na prostej. Yy, coś mi przycięło.
Dobra, trafiłem.
Chłopaki w kadrze będziecie.
Chłopaki. Chłopaki. <laughs> O, tego dawno nie widziałem.
Któregoś porywamy?
Tego nie widziałem.
Bo jak Wojtek, jak Wojtek nie, nie ten, to możemy kogoś porwać.
Mamy wolne miejsce w aucie. I jest kolejny szrotowy.
Nie no, my idealnie kończymy na McDonaldzie darmowe pasy.
Także widzimy się na następnym Shiny sto procent, mam nadzieję. I jesteśmy na ostatnim rajdzie. Niestety zrobiliśmy tylko dwadzieścia ileś, nawet nie wiem ile, chyba dwadzieścia sześć?
Albo osiem.
dwadzieścia sześć albo dwadzieścia osiem rajdów, ponieważ raz były problemy techniczne z moim telefonem. Coś jak w ogóle internetu nie chciał czytać telefon, nie wiem dlaczego. Dopiero chyba po piętnastym resecie zatrybiło wszystko i leciałem chwilę jeszcze nawet na hotspocie z drugiego telefonu. Drugi problem był taki, że niestety Wojtkowi nie pomogły tapsy, jego choroba lokomocyjna wzięła górę i musieliśmy zrobić przystanek, potem przegrupować się w samochodzie i robiliśmy już do końca tylko w trzy konta, ale tak i tak dajemy radę. Jego tylko dwadzieścia parę rajdów dzisiaj. Na szczęście ja trzy na tą chwilę Shiny Gengary mam. Aga ma dwa. Zobaczymy, jak to pójdzie teraz, czy będzie jakiś dobry, albo czy będzie Shiny. Najlepszego Gengara, jakiego zapałem z rajdu, to dziewięćdziesiąt osiem, piętnaście, czternaście, piętnaście. I za chwilę zobaczymy, co będziemy mieli mieć tutaj. Także z lekkimi, małymi przygodami dzisiaj. Gdyby nie to wszystko, to byśmy zrobili jak pewnie pod te czterdzieści rajdów. Nie ma takiego ciśnienia na tego Gengara, bo jednak y, dużo Gengarów będzie na trady. I jeszcze można dobrego Lucky Gengara uzyskać, ale czy Gengara Lucky uzyskam, to zobaczycie dopiero w kolejnym odcinku, w którym będę polować również na Shiny Pinsiry. Obecnie mam tylko jedną sztukę, więc jeszcze będę polował. Ale ten odcinek będzie do obejrzenia dopiero w poniedziałek. Ten z Shiny Pinsirami oczywiście. A tutaj nam już Gengar pada? Pada. dziewięćdziesiąt cztery końcówka to jest sto procent. Czy Shiny, czy może będziesz miał Maciej ostatnie, ostatnim Shiny? Ja tak robię, bo to jest słońce świeci. sześć Rare Candy. Exp szesnaście kulek.
Zwykłe.
Zwykłe.
Nie.
sześćdziesiąt pięć końcówka zwykły, także łapiemy go na trade'a. O, to jeszcze był nice, to nawet nie był jeszcze great, no ale to na Gengary całkowicie wystarczy. One mają zupełnie inny catch rate niż legendy. Także nawet nie czekam na ustawienie kółka, po prostu rzucam.
Żeby czasu nam wystarczyło wcześniej, to z jednego Gengara wyszedłem z łapania. I chyba jeden Gengar mi do tej pory uciekł. Ja i tak jeszcze parę szrotowych Gastly i Hunterów zamieniłem w Gengary, żeby mieć po prostu z atakiem leak i mieć je na pozie, potem na trade'a. Z Agą niestety zrobię tylko jednego special trade'a z Gengarem, bo Aga ma dwa shiny, ale jeden shiny jest dobry, więc go zostawiamy, nie ruszamy.
Rafał powiedział, żeby go maksował, ale...
Tak. A ja już bym chciał, żeby to się złapało i zakończyć ten odcinek, ponieważ muszę biec do toalety. Jakby bardzo bym chciał, żeby to już się złapało w tym momencie.
To już zacznij mówić o łapkach w górę i subskrypcjach.
Także pamiętajcie, subskrypcje jeszcze raz, łapki w górę. Wszystkie linki ciekawe i bardziej ciekawe i mniej ciekawe macie na dole w opisie, o tam na dole. My widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie w poniedziałek. Boże, już nie mogę rzucać.
Myśl Shiny dziewięć osiem ma.
Pies mu mordę lizał.
Takiego samego jak ty masz zwykłego.
Aaaa, ja nie, mog-, nie mogę być shiny u mnie. Siedzi? Nie siedzi. Także pamiętajcie, łapki w górę, subskrypcje, wszystkie linki są w opisie.
Do grupy wchodźcie.
Do grupy wchodźcie, tam się dzieje. Yy, ja postaram się więcej A R shotów ładniejszych robić, bo ostatnio nie miałem czasu na A R shoty. Czy coś jeszcze, czy coś jeszcze. Yy, dajcie znać w komentarzach, ile zapaliście shiny, jakie najlepsze zapaliście shiny, jakie zwykłe zapaliście najlepsze shiny, znaczy zwykłe najlepsze.
Tylko nie C P, tylko I V.
Tylko nie C P, tylko I V. Ten szrot siedzi. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.